Szanowni Państwo, w ramach projektu Edukacja Medialna – Zasady funkcjonowania w świecie nowych mediów rozmawiamy z naukowcami, z praktykami, ale dzisiaj także z rodzicem na temat potrzeby właśnie rozwijania tej ścieżki, nazwanej kiedyś ścieżką medialną, a dzisiaj, jak wynika z rozmów, z debat, które prowadzimy ze specjalistami, także konieczności edukacji medialnej. Pani profesor, czy pani profesor zgadza się z tą tezą, że edukacja medialna jest dzisiaj koniecznością i czy widzi potrzebę edukacji na poziomie formalnym, czy takim niezorganizowanym, interdyscyplinarnym? Który model wydaje się bardziej praktyczny i bardziej skuteczny?
A ile mamy czasu? Czy generalnie ja jestem zwolenniczką idei edukacji medialnej od przedszkola do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, zarówno w tej formie formalnej, jak i nieformalnej, czyli każda forma edukacji, która będzie zwiększała naszą wiedzę, świadomość, kompetencje, umiejętności wykorzystywania no dzisiaj chyba największego nośnika ekonomii, czyli właśnie informacji, ale też, o czym coraz częściej mówimy, dezinformacji i manipulacji. I próba, nauka, umiejętność oddzielenia tych elementów od siebie będzie tak naprawdę kluczowa i ona będzie świadczyła o tym, w jakim świecie żyjemy. Więc jeśli dzisiaj mówimy o edukacji naszych młodych um, nastolatków, ale też właśnie kilkulatków, to tak, jest to kluczowe.
Jak pani profesor sądzi, czy jesteśmy w jakimś przełomowym momencie zupełnej rewolucji po czasie, kiedy wielkie maszyny, wielkie komputery stały się podręcznym narzędziem w naszych torebkach, kiedy przeszliśmy erę mediów społecznościowych, kiedy wkraczamy w erę sztucznej inteligencji? Czy to jest jakiś taki kluczowy moment, na który ci, dla których projekt edukacji medialnej jest przeznaczony, a więc młode osoby, ale także ich opiekunowie, rodzice? Czy jesteśmy na to wszystko przygotowani? Czy to jest jakiś kluczowy moment, czy to jest po prostu naturalny rozwój cywilizacyjny?
Hmm. Myślę, że to jest kluczowy moment, ale też wydaje mi się, że o takim kluczowym momencie myśleli moi dziadkowie, kiedy widzieli telewizję, a czy moi rodzice, kiedy widzieli internet albo też wideo. Więc dla każde pokolenie ma swoje medium i każde pokolenie będzie wkraczało w jakiś moment, który określimy kluczowy. Natomiast jednak myślę, że te poprzednie pokolenia miały może iluzoryczną, ale większą możliwość kontroli tego, co się dzieje. Natomiast nam chyba dzisiaj trochę zaczyna to wymykać się. Rozmawiamy często o mediach społecznościowych, o internecie w tym kontekście edukacji medialnej, ale też zaczynamy mówić o edukacji medialnej w kontekście sztucznych sieci neuronowych czy sztucznej inteligencji. W związku z tym tutaj z pewnością jest to moment, w którym musimy dużo więcej mówić i dużo więcej uczyć. Pytanie o to, ile mamy czasu i czy mamy kadry.
Czy te osoby, które dzisiaj są na poziomie szkół podstawowych czy szkół średnich, bo może jeszcze nie przedszkoli, będą mogły szukać swoich nauczycieli w pokoleniu starszym. Tego nie jestem pewna.
Myślę, że możemy się uczyć od siebie, prawda? Młodsze pokolenie ma pewne kompetencje, potrafią dużo szybciej wyszukiwać informacje, dużo łatwiej się komunikować, może na mniej głębokim poziomie, ale z pewnością wielu rzeczy, funkcjonalności możemy się uczyć od nich. My zaś, ustawiam nas już niejako w tym pokoleniu bardziej doświadczonym, możemy się owym doświadczeniem z nimi dzielić. Czy na tym poziomie wymiany kluczowy, czy ważny, czy istotny jest język tego porozumienia? Co my możemy dać tym młodym, a czego możemy się od nich nauczyć?
Przede wszystkim chyba uważność i zmiana relacji też wprowadzenia tego dyskursu, zmiana całkowita nauki. Mówimy często o mentorach, my też ustawiliśmy się w takiej pozycji, możemy ich nauczyć, czyli będziemy mentorami, ale ten mentor, który jest mentorem właśnie takim bliskim, towarzyszącym, kroczącym przy tym młodym człowieku, niekoniecznie ex cathedra i niekoniecznie z takim podejściem, że wiem już wszystko, bo rzeczywiście nasze pokolenie dzisiaj nie wie wszystkiego. Więc tutaj takie wzajemne uzupełnianie. I, ale znowu nie wiem, czy polska edukacja jest do tego przygotowana. Czy my jesteśmy w takiej relacji dzisiaj na poziomie, znowu może nie przedszkoli, ale szkół podstawowych, szkół średnich, ale nawet też uniwersytetów, że jesteśmy w stanie my trochę zejść z tej katedry, a młodzi ludzie bardziej zaangażować się w prowadzenie tego dyskursu, bo my często mówimy, że młody człowiek potrzebuje tej uważności i naszej opieki, ale towarzyszenia. Natomiast pytanie dla mnie jest kluczowe, czy młody człowiek chce wejść też w tą rolę, ponieważ to wymaga od niego większej aktywności, zaangażowania, większej też nauki, większego też zaopiekowania się sobą, więc tutaj dwie strony jak gdyby muszą przepracować bardzo, bardzo wiele.
Czyli mamy już wiedzę, dysponujemy kompetencjami, ponieważ jesteśmy w tym środowisku, no i pozostaje kwestia właśnie wdrożenia, umiejętności wdrożenia tego, czy pani profesor pozostaje optymistką, jak chodzi o ten system edukacji, czy to ma szansę zaistnieć, bo jako osoby potrafimy zbudować wspólnotę z młodym pokoleniem. Myślę, że rozmawiamy też jako mamy nastolatków i to nas ustawia w pewnej roli, chyba czujemy, jak to zrobić. Czy wpisanie tego w jakiś szerszy model wydaje się możliwe w obecnej sytuacji?
Z pewnością tak, natomiast ja jestem zwolenniczką małych kroków. Metoda małych kroków, czyli najpierw robienie tego, co mogę ja zrobić wokół swojego otoczenia, na nastolatku chociażby przetestować, Później przenoszenie tego na inne rozwiązania i zarażania tą ideą inne, inne osoby. Także tutaj każdy projekt, który będzie edukacyjnie podnosił tego typu kwestie, myślę, że będzie takim może nie kamieniem milowym, ale cegłą, która buduje bardzo konkretną, może nie mur, ale właśnie drogę, tak? Czyli drogę do tego, żebyśmy lepiej się, lepiej się rozumieli. Natomiast też jestem optymistką, poza tym, że lubię metodę małych kroków i nie rzucanie się od razu na jakieś rewolucyjne może rozwiązania, które w pierwszym momencie zawsze wywołują opór, niechęć, obawy, stres, lęk. A to właśnie też ten optymizm, który chyba musimy mieć w dzisiejszych czasach, bo jeśli przejmiemy tę inną drogę, czyli pesymizm, nic nam się nie uda, nie będzie tego porozumienia, bo młodzi się zmienili, my się zmieniliśmy, to żaden projekt nigdy nie wyjdzie.
Z tym optymistycznym przesłaniem, pani profesor, i z takim przekonaniem, że warto się karmić edukacją medialną małą łyżeczką, nasycać się małą łyżeczką, ale nasycić się. Pozostawiam Państwa bardzo dziękując za to udane, ciekawe i uczące mnie i Państwa, mam nadzieję, także spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.